No hejka kochani, dzisiaj tak na szybko zrobimy dzisiaj pałki z kurczaka, tak na chrupiąco z frytkami, a będziemy to robić razem z frajerem, air frayerem. Od właśnie z tym oto gościem. To będzie taki filmik szybki, powiedzmy, że i na spontanie, i albo lub. Dobra, nieważne, słuchajcie, robimy obiad, taki obiad w miarę szybki, czyli tak, mamy pałki, mamy frajera, mamy w zamrażalniku frytki. I teraz co? W pierwszej kolejności musimy to przyprawić. A więc sól, czosnek granulowany, nie żałuję, lubię, pieprz, nie żałuję, papryka słodka, <coughs> od pieprzu, <coughs> pieprz daje we znaki, <coughs> papryka nie, ale musi być. Troszkę sosu sojowego. Teraz musimy sobie to dobrze wymieszać, aby te pałki z kurczaka nam się dobrze tymi przyprawami oblepiły. No i gdy nam się to już fajnie oblepiło podczas mieszania, a niestety tak się stało, możemy teraz lekko opruszyć mąką. Tylko że ja, słuchajcie, taką mam rękę. Muszę to zrobić łyżką. Bierzemy troszkę mąki na łyżkę i robimy tak. O, o, po troszeczkę, po troszeczkę. Dobra, teraz to przerzucimy i lekko z drugiej strony. Przerzuciłem, podrzucając w misce, obróciły się na drugą stronę. Teraz opruszymy lekko z drugiej strony. Można to powtórzyć jeszcze raz albo i dwa razy, tak aby były te pałki opruszone ze wszystkich stron mąką. No i teraz tak przygotowane pałki układamy w środku we frajerze. Jedna, druga, trzecia, czwarta. No i starajmy się ułożyć wszystkie. No i zmieściły się wszystkie, jak widać. Teraz szufladę wkładamy do frajera. Włączamy sprzęt. Musimy docisnąć. O, załączył nam się.
O, pykniemy to. Znajdziemy taki program już gotowy. Ten program gotowy kurczaka mamy tu. Wciskamy. Wyskoczyło 200 stopni. Ok, robimy start. I czekamy. Voila! O, słuchajcie, zaczyna się rozgrzewać, a ja już czuję w powietrzu ten zapach tych przypraw. Zajrzyjmy tutaj po około 7-8 minutach. Co tutaj się dzieje? No, proszę, słuchajcie, a ten zapach. No i słuchajcie, w połowie procesu pieczenia tych pałek z kurczaka frajer nam się odzywa, sygnalizuje, że już jest połowa. Więc w takim momencie tej połowy tego pieczenia tych pałek z kurczaka możemy otworzyć i te pałki odwrócić na drugą stronę. A w połowie procesu pieczenia tak one wyglądają. Ja sobie pałki odwróciłem i teraz wrzucamy na kolejną, drugą połowę pieczenia. Gdy wciśniemy szufladę do końca, automatycznie się załącza i dopieka kolejną połowę czasu. No i skończyło się, słuchajcie, pieczenie pałek z kurczaka, ale zobaczcie. No, masakra. Wezmę widelec. Muszę to sprawdzić. Słyszycie to? Jaka skórka chrupiąca. I o to chodziło. Pałeczki chrupiące, słuchajcie, mam już na talerzu, a teraz czas na frytki. No i słuchajcie, no frytki wywalamy do miski, w której mieliśmy już wcześniej pałki z kurczaka. Trochę mało, dosypiemy z drugiej torebki. Dosypałem. Teraz te frytki spruszam lekko pieprzem ziołowym. Ależ mi się ręka trzęsie. No tak. W jednej kamera, w drugiej pieprz ziołowy. No i się dzieje, jak się dzieje, ale słuchajcie, najlepszy jest tego efekt końcowy.
Nie przesadźmy, uważajmy, ale naprawdę taka szczypta curry, nie więcej, wystarczy. Możemy posypać lekko solą i teraz chili cayenne. Ale też nie przesadźmy, to ma być tylko delikatnie do smaku. Teraz przerzucimy w tej misce kilka razy, wsypiemy do frajera. Zobaczcie, jak to wygląda. Zrobiłem zdjęcie, jak się oblepiły frytki właśnie tymi przyprawami, które Wam poleciłem. I teraz przesypiemy to do tej miski, w której się piekły nasze pałki z kurczaka. Teraz lekko to wyrównamy. Wkładamy. Muszę sobie pomóc jakoś. Tak. Załączył się program. Teraz ustawiamy taki program. Mam tutaj gotowy na frytki. No i start. No i czekamy. Słuchajcie, po części mój talerz tak jest przygotowany. Tu jest jeden, tu jest drugi. Chcielibyście wiedzieć na pewno, co jest w tej sałatce. No już Wam powiem. Pekińska, pomidor, cebulka czerwona, no i oczywiście ze słoika mojej produkcji, mojego wykonania kalafior, cebulka i co tam jeszcze było? Papryka. Papryka słodka w zalewie octowej. I to wszystko jest tutaj na talerzu z odrobiną sosu barbecue i keczupu. Tak to wygląda, jak widzicie. Na jednym talerzu, na drugim talerzu kurczaczek, słuchajcie, chrupiący, pyszny, pachnący. I za chwileczkę tutaj wywalimy frytki, bo to miejsce jest właśnie na frytki. Frytki już się dopiekają. Zobaczmy, co tutaj się dzieje w środku. No i tak się dzieje, słuchajcie. Frytki przyrumienione, pachnące. Jeszcze chwileczkę i będą gotowe. No i tak, kochani, wygląda mój zestaw obiadowy na dzisiaj. Z góry Wam polecam, ponieważ jest pyszny i nie spotykany.
Dajcie, kochani, suba, lajka dla zasięgu. Będę Wam bardzo wdzięczny.